Ochrzczona krwią. Wykutej na giganta potykam się co krok, bo jak sumienia szantaż uciska lewy bok. Lecz chłop zaginął hełm i miecz, dla ciała żadna w niej ostoja, to przecież w końcu ważna rzecz. Zbroja.
Specjalne wydanie Poranka Info z Katowic, z terenu kopalni Wujek, stąd, gdzie wszystko się zaczęło, wiele się zaczęło. A jak to się zaczęło dla prezydenta Bronisława Komorowskiego? Wspomnienie 13 dnia grudnia 1981 we wspomnieniach właśnie Bronisława Komorowskiego.
Stan wojenny dla mnie i dla mojej rodziny tak naprawdę zaczął się już 12 grudnia, bo zostałem, jak wtedy zorientowałem się z pewnym zdziwieniem, nie zostałem aresztowany, tylko internowany. Wcześniej zawsze mnie aresztowali. A tym razem porucznik, który przyszedł do domu z milicjantem i z łomem, powiedział, że jest pan internowany i proszę z nami. Więc to było jeszcze 12, bodajże chyba przed 23, więc nawet nie o północy. No ale 13 grudnia już zastał mnie po przewiezieniu z domu na komendę Milicji Obywatelskiej na Mokotowie, gdzie spotkałem całą masę przyjaciół i znajomych i podobnych, tak powiem, towarzyszy niełatwego losu. Już potem nas przewieziono na Białołękę do więzienia i także 13 grudnia to już chyba były pierwsze godziny po północy na Białołęce. W porę po sprawdzeniu, spisaniu wprowadzano nas o świcie w takim szpalerze tak zwanej tandy, czyli takiej brygady chyba no tak, do tłumienia ewentualnych buntów w więzieniu, bo z tarczami, z pałkami, z hełmami, z psami ujadającymi. Wprowadzano nas przez ten szpaler strażników więziennych do opróżnionego wcześniej pawilonu, gdzie już nie było więźniów kryminalnych, tylko wprowadzano internowanych. Każdy z takim tobołkiem, tam koc, menażka jakiś pod pachą. Wchodziliśmy na klatkę schodową i na półpiętrze stał telewizor, z którego mówił do nas generał Jaruzelski, informując o wprowadzeniu stanu wojennego. No i wszyscy wchodziliśmy do tych cel, każdy jeden na drugiego patrzył, zastanawialiśmy się, co z tego będzie, co z tego wyniknie. Ja byłem przekonany, że wyniknie, szczerze mówiąc, zgodnie z dotychczasowymi polskimi doświadczeniami, jakaś dramatyczna zupełnie walka.
Inni koledzy mieli inne zdanie, ale ciekawe było to, że ten porucznik, który mnie internował jeszcze 12 grudnia, miał dokładnie takie same rozterki. To on mnie pyta, mówi, panie Komorowski, mówi, panie, co z tego będzie? Co z tego będzie? No ale jednocześnie kajdanki na komendę. Więc te rozterki były rozterkami i o Polskę, i o swoich bliskich, bo każdy z nas zostawił żonę, dzieci, przestraszonych albo zaniepokojonych rodziców. No i też to pierwsze wymiany to było, dotyczyło, każdy mówi, jak go internowano, co się w tym czasie w domu działo. No i byli koledzy rzeczywiście z dramatycznymi przeżyciami, których tam wyciągano, prawda, w bieliźnie z domu, gdzie zostawała żona w ostatnich dniach przed urodzeniem dziecka i tak dalej. No były dramatyczne sytuacje ludzkie. No i taka giełda informacji gdzieś była w jakiejś mierze połową naszej troski. Drugą, myślę, były właśnie obawy o to, co to znaczy dla Polski.
30 lat temu w Polsce, 30 lat temu na Śląsku. Miejsce i czas splecione podobnymi datami. Stan wojenny i wydarzenia na Wujku to wydarzenia dziś historyczne już i obrosły we własną literaturę i w kilka książkowych pozycji. Autor jednej z nich, Tomasz Nawara, z nami. Książka pod tytułem Kopalnia Wujek, 13-16 grudnia 81. W hołdzie tym, którzy odeszli za wcześnie. Witamy pana. Książka o 4 dniach, pisana jak długo?
Pisana kilkanaście lat tak naprawdę. To znaczy pisana kilka miesięcy, natomiast zbieranie materiałów to już jest koniec lat 90., gdzieś powiedzmy połowa toczącego się procesu o pacyfikację śląskich kopalń. Wywiady, dziesiątki wywiadów, z czego kilka tak mocno autoryzowanych. Dzisiaj ci ludzie już nie żyją, więc takie no, mamy świadectwo powiedzmy już nie do odtworzenia po raz drugi.
To jest świeża historia i zdawać by się mogło, że kłopotu z dostępem do źródeł nie powinno być.
No, teoretycznie tak, oczywiście jeśli chodzi o źródło takie dla historyków, powiedzmy drugoligowe, że tak powiem, czyli źródło mówione, świadkowie, no to tu raczej mi się otwierały bramy, powiedzmy, dlatego że jestem mieszkańcem tej dzielnicy od samego początku, koledzy, nie wiem, rodzice kolegów, tak, znajomi, wszyscy tutaj to gdzieś tam pracowali na Wujku, gdzieś się ocierali o tą kopalnię, gdzieś ja byłem znany, no ileś tam lat ministrantem, <laughs> że tak powiem, i no i nie było problemu, gdzieś mnie kojarzono, także od tej strony
A z czym kłopot największy?
Największy kłopot był jednak z dostępem do tej drugiej strony, tą drugą stronę, czyli mówię tu o plutonie specjalnym, o milicjantach wojskowych. To zostało odtworzone tylko i wyłącznie na podstawie kart procesowych.
A czy na coś nowego udało się panu, zbierając dokumentację, natrafić? Pojawia się tutaj wątek snajpera, który miał stać na dachu kopalni Wujek.
<laughs> No to jest takie wasze dziennikarskie wyciąganie, powiedzmy, kontekstu zdania. Ja nie mówię, że stał na dachu, natomiast dopuszczam taką możliwość. Wydaje mi się, że przy tej eskalacji działań, które były, tutaj sobie ZOMO nie potrafiło poradzić z kopalnią. Górnicy w pewien sposób byli mocno uzbrojeni. Wydaje mi się, że taką, nie wiem, może zakulisową rozgrywką mogło być, że byli ludzie na dachu.
Ale to państwa do szczegółów, do lektury odsyłamy. Kopalnia Wujek, 13-16 grudnia 81. W hołdzie tym, którzy odeszli za wcześnie. Tomasz Nawara, autor pozycji z nami. Zachęcamy do lektury. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Przyszli nocą w uśpiony dom. Zabierali na schyłkę jak zbóje. Drzwi zamknięte potwierał łom. Idą, idą pancry na Wujek. Drzwi zamknięte potwierał łom. Idą, idą pancry na Wujek.